Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was filmik ze ćwiczeniami. Zostawcie mi tu przynajmniej ponad 75 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 8000 subów. I jeszcze jedno, chciałbym pozdrowić wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam Miniszem Golden Boy, pozdrawiam Jowa Musi, pozdrawiam Gabrysię Paruńską, pozdrawiam Haydena Podłoga Białego, pozdrawiam pana Macieja, pozdrawiam Filipa Indraszczuka, pozdrawiam Alanka Szczurka, pozdrawiam Bonifa Kęca, pozdrawiam Łukasza Markiewicza, pozdrawiam Pawła Gadułę, pozdrawiam Gadowskiego, pozdrawiam Alanka Szczurka, pozdrawiam Handusa, pozdrawiam Mixmara Gamesa, pozdrawiam Mikroarta, pozdrawiam Laurę Artystkę, pozdrawiam Błażeja, pozdrawiam Laurę Węgierek, pozdrawiam Kazię Kasię, pozdrawiam X-Knif, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Zamka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam pana Macieja, pozdrawiam Natalię Mroczkowską, pozdrawiam Jadusa, pozdrawiam Pszczółkę, pozdrawiam Jaszczurowego 12, pozdrawiam Bynowa, pozdrawiam Bagietkę Michaela B, pozdrawiam Julkę, pozdrawiam Julię Oliwiecką, pozdrawiam Oliwię Andrzejewską, pozdrawiam Ksaju, pozdrawiam Ines, pozdrawiam Lanę Del Rey, pozdrawiam Cichutki UW, pozdrawiam Ciche Podłogę M, pozdrawiam Fafiantę, pozdrawiam Jadusa, pozdrawiam Pszczółkę, pozdrawiam Fidera 17, pozdrawiam Karola Friza Wiśniewskiego, pozdrawiam Huberta Hurkacza, pozdrawiam Huberta Leśnickiego, pozdrawiam Wojciecha Goszczyńskiego, pozdrawiam kierowcę Fiata, pozdrawiam Taksi, pozdrawiam Echobolo, pozdrawiam Ejmaja, pozdrawiam Ksajo i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zaczynamy trening. 10 przysiadów. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Proszę bardzo, to teraz 5 podskoków. Raz, 2, 3, 4 i 5. Wow, piąty był najlepszy, najwyżej.
Piosenki, wszelkie przepisy.
Dobra, 5 prosto i 5 do tyłu.
A wygrywać to
Raz, 2, 3, 4, 5. Teraz raz, 2, 3, 4, 5. To było w trybie slow motion. To teraz takie coś.
Hasło jest prawo.
Raz,
No dobrze.
2, 3,
Rozpoczynamy grę. Aniu, Czyń honory.
4, 5, 6 do 15 razy. 7, 8, 9,
1500, 350. Wujek WW.
10,
Mamy jedną 350.
11, 12, 13, 14,
Będzie 1500, 250. N jak Natalia.
14 i 15.
N jak Natalia.
Proszę bardzo.
600.
To teraz 7 pajacyków. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7.
Bober.
Teraz mięśnie brzucha, żeby wzmocnić sylwetkę.
Sprawdzamy, jest.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6 i potem krążenie bioder.
Będzie złota karta, jest złota karta.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20.
Dobre zero, dobra litera. Proszę
To teraz w drugą stronę.
tą kartę spokojnie przegramy.
1, 2, tyle samo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20.
500 znakiem zapytania. Już nie. Super. Ewelina.
To teraz liczymy do 30 z zamkniętymi oczami.
Stop.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 i 30.
Odpoczynek. Najlepszy moment. Zero, znakiem zapytania trafić. Tyle 5. 3000.
Proszę bardzo, tadam! Wykonałem to dla Was z mniejszymi oporami. Trochę się zmęczyłem, nie mogłem złapać oddechu, ale było warto.
4300.
Od razu lepiej. Tak się właśnie ćwiczy mięśnia ciała. Sylwetkę, żeby trzeba było mieć ułożoną bardzo dobrze.
Lena.
I pamiętajcie o nawadnianiu, bo woda to jest życie.
E jak Ewa. E jak Ewa.
3700 zł masz na koncie.
No. Dokładnie. A jedzenie to drugie życie. Pozdrawiam Martina, pozdrawiam Michała i pozdrawiam Bartka Pirotechnika. I pozdrawiam Wojciecha Porzyckiego, Domina Live'a, pozdrawiam Klaudię Uwu i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Dobra, muszę odpocząć. Naprawdę cieszę się, że... Nie, cukierka dostałem. No, dobra.
Trafię w końcu
Oceniam na 9-10, bo to jest naprawdę słodkie. Mówiłem, że mama to ma, ale nie uwierzyłem jej, ale ona mi nie uwierzyła, że nie ma tych cukierków. Na słowo mi nie uwierzyła.
Bardzo mocno, już się dzieje pod tym polem.
Nie, własnemu synusiowi.
I co?
No.
2000, super, jest twoja.
No, zjadłem. Wodę, wodę.
Kręcisz.
Muszę wodę. Żeby się nie zasłodzić.
Bardzo To jest słodkie. Ciekawa runda, to co się dzieje, to się zmienia.
Bo wiem, że ona ma, a ona mi nie wierzyła. Wiedziałem, że gdzieś to jest, ale nie wiedziałem, gdzie szukać tych słodyczy.
Proszę nagrodę.
Ale takie słodycze są dobre na poprawę po treningu.
Obywatelskie.
Na poprawę sylwetki. No dobra, no dobra. To na dziś tyle na to moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z jakże
300 zł i
przefajnych ćwiczeń sylwetkowych na całe ciało, budujące moje ciało, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i to, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, o i PS. Ćwiczcie tak dalej, a będziecie tacy jak ja. Pa widzowie.